Znajdujemy się dzisiaj w Muzeum Pamięci Powstania Warszawskiego, prowadzonym przez Stowarzyszenie Grupa Historyczna Zgrupowanie Radosław. Odbyła się tutaj konferencja dotycząca niezwykłego zbioru oryginalnych dokumentów konspiracyjnych, wojskowych sądów specjalnych i kontrwywiadu wojskowego Armii Krajowej, które w dniu dzisiejszym zostały przekazane przez P G E, Polską Grupę Energetyczną, właśnie do Muzeum Pamięci Powstania Warszawskiego.
Polska Grupa Energetyczna propaguje, kultywuje inicjatywy mające na celu rozpowszechnienie wiedzy o powstańcach warszawskich, o wartościach, ideach, które przyświecały im na co dzień podczas tej wielkiej, heroicznej bitwy, jakim było Powstanie Warszawskie. Przekazanie dokumentów do Muzeum Pamięci Powstania Warszawskiego, dokumentów, które zakupiliśmy od prywatnego kolekcjonera, dokumentów, które ukazują, w jaki doskonały sposób zorganizowane było pa- polskie państwo podziemne, jakim było fenomenem na skalę światową, posiadające własny kontrwywiad, posiadające własny wymiar sprawiedliwości, jak działały sądy specjalne likwidujące kapusiów. Są to dokumenty, które opisują organizację państw, polskiego państwa podziemnego po prawej stronie Wisły, ale także miejscowości podwarszawskich, Ząbek, Wołomina, Tłuszcza, Radzymina, tych okolic, więc są to dokumenty, które ujrzą światło dzienne, będą, się, będą mogli z nimi pracować historycy, ale także dzięki tej inicjatywie, która tutaj jest prowadzona, czyli Muzeum Pamięci Powstania Warszawskiego, będzie się mogła z nimi zapoznać szeroka rzesza odbiorców.